Hej, super, że trafiłeś do mojej komnaty wahadeł i kart wyroczni. Zaraz odpowiem na Twoje nurtujące Cię pytanie. Macie dzisiaj do wyboru białe wahadło, kryształ górski i beczułkę. A pytanie brzmi, czy robię wszystko i wystarczająco dużo, aby mój biznes się rozwijał i przyniósł mi sukces? I dla tych z Państwa, którzy wybierają właśnie wahadło białe, pytanie to właśnie, czy robisz wystarczająco dużo, żeby Twój biznes się rozwijał i przyniósł Ci sukces? I tak jak Państwo widzicie, dla wszystkich, którzy wybrali wahadło białe, jest odpowiedź jest, czyli tak. Robisz wystarczająco dużo, żeby Twój biznes przyniósł sukces. I teraz pytanie do wahadła. Czy robię wystarczająco dużo, żeby mój biznes się rozwijał i przyniósł mi sukces? I tak jak Państwo widzicie, drugie wahadło tak samo wskazuje jest, czyli tak, robicie wystarczająco dużo, żeby biznes się rozwijał i przyniósł Wam sukces. To wszystko, co mam do przekazania dla Was dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Do usłyszenia, do zobaczenia.